Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. Razem ze mną na kanale jest kolega Paulo Kuchan, cześć.
Cześć.
Kolega jest z klanu Nietykalni, a będzie nam pokazywał, jak grać Bulldogiem. M czterdzieści jeden Bulldog, czyli siódmy tier amerykański light, tak?
E, tak, zgadza się.
Powiedz mi tak, czy ty robiłeś go od razu w momencie, gdy te lighty zaczęły się pojawiać, gdy one zostały wprowadzone do gry, czy jakiś tam czas później dopiero?
E, jakiś czas później akurat, nie pamiętam, czy to była przypadkiem misja na Super Pershinga, potrzebowałem lighta szóstego tieru, więc zacząłem od T trzy siedem i dosyć szybko zrobiłem Bulldoga.
Mhm. No T trzydzieści siedem oczywiście jest fantastyczny, bardzo często wykorzystywany jest na wszelkiego rodzaju twierdzach lub też inaczej do, do spotowania, natomiast no i w większości ludzie, ludzie go sobie zostawiają później w garażu, no bo jest warty tego. Natomiast Bulldog, no powiedzmy sobie szczerze, to już jest inna liga, inna zabawka. Co cię w nim najbardziej bawi, co ci najbardziej się w nim podoba?
No, prędkość oraz magazynek, który no ma łącznie, znaczy łącznie potrafi zadać tysiąc pięćset yy, punktów obrażeń i można czołg ósmego tieru nawet skończyć na magazynek.
Mhm. Oczywiście, jeżeli, jeżeli wszystko trafi, wszystkie, każdy strzał będzie z penetracją, no to wówczas, natomiast niestety, jak to w magazynkach bywa, zawsze gdzieś tam coś musi polecieć nie tak.
No albo wylosuje obrażenia poniżej średnich.
<laughs> Poniżej średnich, dokładnie, no i niestety tu jest ból. Prochorowka, bo to nie jest łuk ognia, tylko Prochorowka, bitwa standardowa i wyrzuciło cię tak, że tak powiem, nawet delikatnie, czyli dziewiątki i bez żadnego problemu sobie na chwilę obecną możesz z nimi niektórymi poradzić. Oczywiście są też takie poważniejsze jakby cele, czyli M sto trzy, ale zobaczymy, jak to będzie szło. Jak na razie masz jednego fraga, Lux został zniszczony, no, trzysta czterdzieści na jeden strzał, ładnie, ładny damage.
Morag akurat mu wyleciał.
<laughs> Dokładnie. On tak sobie tutaj wbił, z czym on wbił? sto dwadzieścia dziewięć. No to taki troll PLUTON
No i, i tutaj jest właśnie jego kolega.
jest jego kolega. Ja sobie przybliżę. Ty nie używasz, widzę, że widoku snajperskiego. Czemu?
E, tutaj akurat z auto-aimu strzelałem, bo się świeciło na zielono kropka, więc liczyłem na to, że wejdzie.
Mhm. Mhm. sto siedemdziesiąt pięć penetracji to je, i w dodatku pociski podkalibrowe. To jest największa, jakby największy plus tego pojazdu, nie? Bo to te podkalibrówki to rzeczywiście przebijają czasem znacznie twardsze pojazdy, gdzie już myślelibyśmy, że nic nie da rady przebić, a to jednak wchodzi, nie?
No tak, i wydawałoby się, że to jest mało penetracji, ale czołg jest na tyle mobilny, że z łatwością można objechać jakikolwiek inny czołg.
Mhm. Powiem tak, mm, używanie golda oczywiście jest możliwe, e, jak najbardziej, z tym, że no, powiedzmy sobie szczerze, strasznie boli, prawda?
No mocno się to odbija na kieszeni, to jest chyba, nie wiem, czy dwadzieścia tysięcy za jeden magazynek.
Chyba, jak, jakie dwadzieścia tysięcy?
Albo nawet więcej.
Więcej. E, Masz dziesięć pocisków e, goldowych, e, czyli e, po pięć tysięcy, albo cztery tysiące osiemset, albo pięć tysięcy sześćset. To masz prawie pięćdziesiąt tysięcy e, za jeden magazynek. I weź, wystrzel to, wystrzel trzy magazynki i jest pozamiatany, prawda?
No aż do tej bitwy jeszcze nie zdarzyło mi się <laughs> wystrzela-, czy załadować goldowego magazynku, bo nigdy jeszcze mi się amunicja nie skończyła.
Mhm. A powiedz, powiedz mi.
Więc kiedyś tylko załadowałem te goldowe i tak sobie leżały.
Aha. No, czasem się mogą przydać, e, jeżeli rzeczywiście e, bo mielibyśmy na przykład przeciwko sobie jakiegoś, jakąś esetkę, która jest taka dosyć e, problematyczna, nawet przebijając ją od boku. No ale to wiadomo. Tutaj niszczysz, e, niszczysz domek. E, Moim zdaniem zawsze, ja zawsze robię w ten sposób, że raczej ten żółty dach niszczę i wtedy jest łatwiejszy przestrzał, a ten jest raczej taki ciężki do, do przebicia.
No tutaj akurat w tym miejscu dosyć często się czołgi ustawiają i ta górka jakiś czas temu była chyba delikatnie zmieniana i tam już tego dołka nie ma, nie ma się gdzie, gdzie schować.
To znaczy właśnie jest tam ten dołek i tam nie jest tak do końca, bo przed, przedtem...
Ale z-, za, za delikatny akurat, a oni tak dosyć agresywnie podjeżdżają tutaj.
Mhm. No. No dokładnie. Tam, bo tam przedtem jeszcze było bardziej tam otwarte, bardziej osłonięte, znaczy odsłonięte, więc można było spokojnie. O, pięknie boczek wieży M sto trzy i spokojnie jest jeden e, pocisk wpakowany w niego i no i niestety. Czyli ty nie grałeś jeszcze tym pojazdem w momencie, kiedy on jeszcze nie był znerfiony, bo on oczywiście został znerfiony, ale głównie
Yy, jak był znerfiony, to już go miałem. Znaczy przed nerfem.
przed nerfem, nie?
Tak.
Nie jest to jakaś drastyczna zmiana na in minus, jeśli chodzi o Bulldoga, nie?
No na szczęście nie ruszali go tak jak te trzy siódemki, gdzie zabrali celność mm, trochę w ruchu. I no tutaj tylko dodali trzy sekundy do magazynka, tak naprawdę no, tego się nie odczuwa.
Mhm. Natomiast odczuwa się na przykład jakby gorszą sprawę, jeśli chodzi o ten zwy, to zwykły, zwykłe działko, nie? Bo to zwykłe działko miało tam dosyć szybki reload, ale jednocześnie w tym momencie już magazynek jednak zdecydowanie wygrywa konfrontację ze zwykłym działkiem, no i raczej wszyscy sobie tutaj jeżdżą z magazynkiem. Nie spotkałem się, chyba że ktoś dopiero zaczyna grindować ten czołg, to dopiero wówczas tylko jest możliwe, żeby ktoś tam nie miał jeszcze magazynka. Ty sobie go zostawiłeś, czy ty go przeszedłeś już? Jak to jest?
Yy, zostawiłem, nadal na nim jeżdżę i następny czołg, czyli T czterdzieści dziewięć, mam tylko odkryty, nie kupowałem go jeszcze.
Jeszcze go nie kupowałeś, jasne. O, teraz ciekawostka. Zobaczymy, czy strzelisz i czy będzie z penetracją. Te isy trzecie tak namiętnie chcesz obijać, bo, bo no wiadomo, one tam dosyć mogą namieszać, ale jak widać I S trzy od boku spokojnie idzie z tych stu siedemdziesięciu pięciu penetracji, pomimo tego magicznego pancerza spokojnie można go przebijać, prawda?
No tutaj R N G no, było po mojej stronie i tam gdzie celowałem, tam leciały pociski, czyli między, między gąsienice.
Na, na, na ogół z tym R N G to bywa różnie, nie? W zależności od tego, jak ktoś, jaki ktoś ma dzień, to jednego dnia jest super po twojej stronie, a drugiego dnia po prostu robi wszystko, żebyś, żeby ci tylko obrzydzić tę grę.
Zgadza się. Tutaj te dwa czołgi ciężkie, z których jeden już zginął, ten z trzeci, no oni są ci gracze w Plutonie i liczę na to, że jak już tacy obici, no co prawda obici, no ale zawsze lufa strzela, wrócili z górki, to liczę na to, że mi pomogą z tymi czołgami ciężkimi, a oni tak się skupili na isie pierwszym, który dla nich to tak no nie był zagrożeniem, ale jednak ich obydwu skończy.
Ale to wiesz, I S, I S pierwszy to jest strong, strong jeśli chodzi o, o czołg, no nie? Więc no, trzeba go w pierwszej kolejności zniszczyć, bo to, no wiesz, no, niebezpieczeństwo jest zbyt duże, żeby on tutaj jeszcze został, nie?
No, tylko gdyby stali akurat w moim miejscu, tutaj gdzie ja jestem nie tak blisko torów, to mogliby obić spokojnie te czołgi ciężkie, co wjeżdżają na górkę.
<laughs> O, dokładnie. Jak na razie bitwa jest statyczna, nie pokazuje nam, że takich naprawdę możliwości, jakie ten pojazd przedstawia, czyli to jeżdżenie takie i to, to jego prędkość maksymalną siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, no to jest jeden z najszybszych pojazdów w grze, dokładnie siedemdziesiąt dwa i cztery dziesiąte, to nie wiem skąd się wziąłem to cztery dziesiąte, może z jakiegoś przelicznika. Natomiast, natomiast tutaj, no, powiedzmy sobie szczerze, nie pokazujesz tego, ale do tego jeszcze dojdzie, bo na razie tylko stoisz i wykorzystujesz tylko możliwości właśnie snajpienia się z tymi, którzy są na górce. To jest standardowa jakby taktyka na, to, na tą bitwę, na tą mapę. Każdy podjeżdża sobie tutaj właśnie w ten sposób, że jeden, jedni podjeżdżają z jednej strony wału, drudzy z drugiej. Trochę się teraz zmieniła opcja, jeżeli chodzi o możliwości snajpienia się tam z kwadratu A jeden B jeden, ale cóż, teraz wcale nie jest ta mapa dużo bardziej dynamiczna. Na szczęście nie ma artylerii, bo jeżeli jest artyleria, to tutaj rzeczywiście trzeba się dużo więcej najeździć, dużo więcej nakombinować na tym środku, prawda?
No to mnie właśnie akurat bardzo ucieszyło, że nie ma arty. Można było sobie spokojnie stanąć i mnie zdziwiło właśnie to, czemu te czołgi ciężkie pchają się na górkę, skoro mogłyby sobie spokojnie z środka wybijać przeciwników.
Mhm. Jasne, bo to rzeczywiście mm, taki I S trzy, czy tam jaki, co my tutaj jeszcze mamy, pięćdziesiąt sto dwadzieścia, y, który gdzieś tam jeszcze zawędrował, mm, no to oni spokojnie mogliby tam sobie gdzieś jakoś jeździć po tym środku i, i ta bitwa byłaby znacznie szybsza, bardziej dynamiczna i spokojnie można byłoby e, ją by zakończyć znacznie wcześniej, nie trzeba byłoby tak długo czekać, no ale cóż, e, niektórzy właśnie mają takie, taką tendencję do tego, żeby e, jeszcze właśnie nawet czołgami ciężkimi, jak się przyzwyczają, że medami można, to i czołgami ciężkimi wyjeżdżają na górkę, prawda?
No sam też tak czasami robię, ale to tylko wtedy na przykład w Plutonie też tak można pojechać, że jedna osoba jedzie pod środek, spotuje ten środek, a druga osoba właśnie strzela z tej górki. Jeden drugiemu pomaga i odwrotnie.
Mhm. I teraz jest tak, e, teraz masz tutaj samotnego T dwadzieścia pięć A T, to jest bardzo wdzięczny przeciwnik dla ciebie. O, i pojawił się Tygrys dwójka, którego wcześniej nie było widać. E, I spokojnie teraz możesz go tylko świecić i wykończy, wykończą go twoi współtowarzysze. E, powiedz mi tak, mm, naraz, ten tygrys jeszcze żyje. E, Nie masz takiej czasem, ten, jak, jak udaje ci się na przykład zachować się w tym momencie tak jak teraz, że nie, nie podjeżdżasz teraz, żeby go wykończyć te dwadzieścia pięć, ponieważ wyjechałbyś, skończyłbyś go momentalnie, ale wiadomo, że mogłoby się to dziwnie sko- różnie skończyć, bo e, tamci z A, A jeden, A dwa mogliby cię tutaj poobijać. Jak powstrzymuje się od takiego wyjazdu? Czy to taki ciągno, ciągot do tego, żeby właśnie wyjechać i jeszcze mu tam wsadzić parę pestek?
No tutaj wolę akurat poświecić y, sojusznikom, bo po grze no niektórych, na przykład tego pięćdziesiąt sto dwadzieścia, to, to, to widziałem, że no raczej nie jest to gracz wysokich lotów. I tutaj akurat byłem szczerze zaskoczony, że nie jest w ogóle świecony, bo te czołgi, te deki akurat stoją od niego jakieś dwieście metrów.
Mhm. Słuchaj, e, on, mówisz, nie, nie, nie najlepszych lotów. Gość ma już cztery fragi, ale zrobił to w jakiś tam sposób na zasadzie pewien dobijania e, innych przeciwników. E, Dlatego też no, takiemu graczowi też się od czasu do czasu coś tam uda zrobić w miarę przyzwoitego. Ten T dwadzieścia pięć A T, którego tutaj świeciłeś, już wyparował. Został jeszcze I S, V K na środku i dwa ciężkie T D ki. No to teraz nie jest za wesoło, bo tak naprawdę e, salwa T dwadzieścia osiem nie jest łatwym przeciwnikiem dla e, dziewiątych i dla ósmych tierów.
No tutaj akurat chwilę czekałem, aż zgasnę i zdecydowałem się w końcu na wyjazd po to, żeby tego Isa skończyć, a tutaj się akurat jeszcze Fałka nawinęła pod lufę.
Mhm. Mhm. Często używasz auto-aima?
Przy objeżdżaniu, bo to człowiek no niestety przy tych siedemdziesięciu nie zawsze nadąży obrócić lufą.
Mhm.
I jeszcze przycelować dokładnie.
Jasne.
No akurat Bulldog jest na tyle wysokim czołgiem, że celując auto aima, no ta lufa zawsze tak się układa, że pociski wchodzą.
No dokładnie. pięć pocisków ci zostało zwykłych i dziesięć goldowych. Tych pocisków na Bulldogu nie jest wcale tak mało, bo jest pięćdziesiąt siedem sztuk. I powiem szczerze, że wystrzelanie się z nich wszystkich jest no raczej rzadkie. A on chyba już tutaj była ta fałka przyczajona, bo już stwierdził chyba, że jest dobrze, bo pewnie nie masz pocisku, przeładowywujesz. Ale się przeliczył delikatnie. O.
No w ten sposób właśnie go chciałem podpuścić, ale się no niestety cofnął i nie, nie trafiłem w gąskę.
Mhm. Masz trzy fragi, cztery i pół tysiąca damage'u widzialnego i dodatkowo jeszcze pewnie trochę po spocie, bo, bo rzeczywiście tam spotowałeś przez pewien czas tego Tigresa dwójkę, T dwadzieścia pięć A T też było po twoim spocie. No i teraz trzeba jechać dalej. Teraz pewnie ta dziewięćdziesiątka wyspotowała T dwadzieścia osiem i zostało im tak naprawdę tysiąc dziewięćset H P. I już teraz nie czaisz, nie? Teraz już ostro do przodu.
Teraz postawiłem wszystko na jedną kartę i tak się trochę zdziwiłem, że te dedeki się nie cofnęły po prostu do narożnika mapy, bo gdyby to zrobili, to mieliby jeszcze szansę z nami wygrać.
Mhm. A T piętnaście jest oczywiście problematyczne, dlatego, ponieważ szybko strzela, dlatego też korzystając z tego, że w dalszym ciągu obijasz to T dwadzieścia osiem, jeszcze <laughs> ha, zostało ci sto dwadzieścia jeden H P, no ale T dwadzieścia osiem już jest po nim. No i masz, wyrównałeś wynik, jeśli chodzi o ilość fragów tego pięćdziesiąt sto dwadzieścia, prawda?
No tutaj po bitwie akurat prosiłem gracza w pięćdziesiąt sto dwadzieścia, bo no w ferworze walki nie zauważyłem, że ma już te pięć fragów.
No dokładnie, wiesz to czasem, ta, czasem tak jest, bo w tym momencie tak naprawdę patrzysz, jak, jak tutaj jeszcze rozegrać tą bitwę, w jaki sposób pojechać, tak żeby było dobrze, a już dopiero później rzeczywiście możesz zwrócić uwagę na to, ile ktoś ma, ile ktoś ma już fragów, tym bardziej, że owszem, grając jakimiś wolnymi pojazdami, no to masz czas na to, natomiast bulldogiem czy jakimś innym lightem, no to patrzysz tylko na to, żeby objechać i gdzieś tam coś przycelować lepiej, natomiast nie patrzysz na, nie zwracasz uwagi na wszystko inne, które jest niezwiązane z grą, nie? E, powiedzmy tak, ja pokazuję tą wyniki na, na dwóch jakby W O T Replaysach. To jest Squeaky Baby, masz W N osiem dwadzieścia tysięcy sto dziewięćdziesiąt siedem I dodatkowo jeszcze pokażemy tutaj z normalnego W O T Replace. Dostałeś M K, oczywiście na Quickie Baby nie pokazuje, czy zrobiłeś, dostałeś M K, czy nie. Dodatkowo jeszcze cztery, to są baretki, z tego co mi ostatnio zwracali uwagę. I duży kaliber. Nie, nie ma tych medali kto wie ile. Przydałby się jeszcze taki zwiadowca albo służba, służba patrolowa, ale wówczas musiałby rzeczywiście siedzieć gdzieś tam w krzakach i bardziej statycznie grać. Ale natomiast tutaj ta bitwa była pokazująca, że ten pojazd rzeczywiście dużo może najeździć. trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć zrobił ten pięćdziesiąt dwadzieścia, czyli to już prawdę powiedziawszy jego chyba bitwa, jedna z bitew życia, nie? <laughs>
Dokładnie. No jeszcze przydałby się czołgista snajper, bo jednak dosyć dużo postrzelałem, ale no wiele pocisków się odbiło i wiele też nie trafiłem.
No wiesz, tak, tak, bo to musi być określona liczba przebić, także pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy damage'u to już jest jak na Bulldoga strzelającego pociskami po sto pięćdziesiąt, to rzeczywiście trzeba się bardzo dużo nastrzelać. Przeciwnicy podjeżdżali ci naprawdę w ide-, w idealny sposób, natomiast no powiedzmy sobie szczerze, mm, można byłoby tutaj jeszcze więcej porobić, ale no ciężko już, trzeba jednak te trzydzieści sekund ponad poczekać na to przeładowanie. No i rzeczywiście mm, to jest w jakiś tam sposób problematyczne, no ale cóż. dwa tysiące pięćdziesiąt osiem expa pojedynczego, dodatkowo dostałeś jeszcze, jak powiedziałem, duży kaliber i powiedzmy tak, pięć tysięcy, dodatkowo jeszcze po spocie trzy tysiące czternaście. Daje ci to łącznie czterdzieści siedem tysięcy dziewięćset dziesięć, pomimo tego, że wystrzeliłeś ten ostatni po-, ostatni magazynek właśnie goldowy, ale no cóż, no innych pocisków już nie miałeś, nie, nie wyskoczysz sobie na jakiegoś takiego full T dwadzieścia osiem z, bez pocisku, z dwoma pociskami zwykłymi, prawda? I teraz tak, exp trzy tysiące osiemdziesiąt siedem, po prostu rewelacja. No ja nie wiem, powiem szczerze, czy tutaj była jakaś jeszcze dodatkowo jakiś bonus? Nie, nie widać tego. trzy tysiące osiemdziesiąt siedem, powiem szczerze, exp jest rewelacyjny. I dodatkowo, i to było z gwiazdką sześć tysięcy sto siedemdziesiąt cztery. Super, to jest twój najlepszy exp w ogóle?
No akurat do tej pory tak. I też najlepszy, najlepszy właśnie mój wynik na tym Bulldogu, bo jeszcze staram się, no ale nie udało się jeszcze tego pobić.
Nie jest tak łatwo zdobyć właśnie. Nie jest to taki łatwy pojazd do grania, prawda?
No, dosyć często wybucha amorak, dlatego mam na nim zrobione bezpieczne magazynowanie, bo bez tego co pomaga, bo bez bezpiecznego magazynowania praktycznie co drugą, co trzecią bitwę wyleciał w powietrze.
Mhm. I też i, i pomaga? Jeżeli dos-, jeżeli dostałeś z większego kalibru, nie? Takie sto pięćdziesiąt pięć, no to jest rzeczywiście zabójcze.
Tak. Dokładnie.
A już nie mówię o wszelkiego rodzaju trollach na haekach, które też potrafią go masakrować.
Dokładnie.
Jak nawet nie wybuchnie, to i tak jest już po grze, bo no, zostaje jeszcze na takim smętnym ogryzku i, i wówczas nie ma za bardzo jak poszaleć. Jego, jego jakby minusem tego pojazdu jest takie trochę gorsze camo niż na przykład T trzydzieści siedem, nie? T trzydzieści siedem było dużo lepsze pod tym względem.
Akurat T trzydzieści siedem też tak grałem dosyć, no...
Dynamicznie.
Starałem się dynamicznie właśnie grać i też się dosyć często świeciłem, więc nawet nie porównywałem kamuflażu tak.
Nie, nie odczuwasz? Aha, jasne. Fajna bitwa, dużo... Aha, jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić. Ile, się, ile wreszcie tego najeździłeś? Prawie siedem kilometrów przejechane, czyli medal Turoka jest zaliczony. Tutaj jeszcze powinien być właśnie medal Turoka. Także no, dystans jest naprawdę zacny, chociaż tak naprawdę nie widać było, żebyś ty tam strasznie dużo jeździł, ale jednak jakieś te kilometry leciały, prawda?
Sam się zdziwiłem właśnie, że to taki dystans e, pokonałem, no bo jednak byłem tylko na środku, a potem tylko podjechałem do końca mapy, więc wydawałoby się, że nie wiem ile bym z trzy kilometry zrobił, a tutaj wyszło prawie siedem.
Mm. Jasne. Powiedz mi tak jeszcze, yy, czyli ty zostawiasz sobie ten pojazd, bo wiadomo, jeżeli jest jakiś pojazd dobry, to nie ma sensu go sprzedawać. No i te czterdzieści dziewięć yy, trzeba kupić jeszcze, nie? Czy, czy nie, nie planujesz kupować te czterdzieści dziewięć?
No, planuję, tylko właśnie nie wiem, czy najpierw odłożyć Free Expa, żeby zrobić działo, znaczy się tego trolla, czy grać z tym, z haubicą dziewięćdziesiątką, bo jednak widzę różne bitwy i na tych, na obydwu lufach sobie gracze radzą.
Hmm. To ja ci powiem, to ja ci powiem wprost, nie odkładaj Free Expa, jedź na tym, jeździ na tym zwykłym dziale. Bo powiem szczerze, w niektórych przypadkach to zwykłe działo sprawdza się nawet lepiej aniżeli troll, ponieważ troll jest, no, powiedzmy tak, jak w zależności od bitwy. W jednej bitwie będziesz trafiał wszystko, w następnej bitwie nie będziesz trafiał nic. No niestety to jest takie, taka loteria. Na pewno nie można go porównywać z K W dwa, bo K W dwa porównując do T czterdzieści dziewięć to jest snajper.
No i K W dwa jeszcze ma jakiś pancerz, potrafi jednak coś odbić, a tutaj jak strz-, bym strzelił, to bym był łatwym, bardzo łatwym celem przez dwadzieścia sekund.
Dokładnie. Dobrze, słuchaj, chcesz kogoś pozdrowić jeszcze na zakończenie?
No to cały klan nietykalnych.
Jasne. No w takim razie pozdrawiamy nietykalnych, życzymy im owocnego pobytu na mapie. Natomiast wam mówię dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.